Witam uprzejmy człowieku, jak trafiłeś już tutaj na mój kanał, to zapraszam do obejrzenia całego materiału. Siemano. Nie, to nie ja nie mogę spaść. Nie mogę, kurwa, nie mogę! <laughs> To było dobre. Nie mogę, kurwa, nie mogę. Więcej grzechów nie pamiętam. Za wszystkie dziękuję. O! Sypnę, ale... O, zabiłem go jeszcze. Ale to to był dajcik. Chodź, pięknie. No chłopcze, no skarbie. Nie wiem się. Ło, jak ty tak, kurwa? Ły, ty, jak on poleciał ładnie, nie? Jak ja go sklepałem jeszcze. O kurde, to był najsik. cztery H P. Dobra, leży. Haksy ma, no. O, ale strefa siadła. Jeszcze żeby siadło. Jest, siadło, dobra, nice. Dobra. No Perły, no co za kacap, nie? Jesteś, kurde, jesteś no-name'em. Typie, ja cię znajdę. Znajdę cię i zabiję. Ha, z czym do ludzi, typie. Sam chciałeś, to masz, skarbie. Patrzcie na tego sławnego Jupitera, który umie się cudnie budować, bo to chłop dobry jest. Chłop co buduje. Zaraz zobaczymy, co chłop zrobi jeszcze. Zengamer, y, y, ty, sorry, przepraszam. Bo mnie rozproszył chłop. Patrzcie, jak chłop się buduje na szybko. Jupiter z niego dobry. Jeszcze ma auto antyknoka. Gość go jajkami napierdziela. O, ty! No kurde, dobra, trafiłem. Dobra, poleci. Myślałem, że nie trafię w niego. No, ładnie wparowałem. W idealnym momencie. Ja to się potrafię bawić. Chłopcu nie wie, co robi. Mamy cztery kile, jeszcze chcemy więcej. Ja się mogę postarać. Mamy całe E Q, dobra. Widzę typa. Najsik. No. Typ na horyzoncie. Buduje się w moją stronę, będzie szedł. Nie, to nie ja nie mogę spaść. Nie mogę, kurwa, nie mogę! <laughs> To było dobre. Nie mogę, kurwa, nie mogę. No wypadł, no co za debil. Wygrałem, pięć kili mam, no ale dobra. Może to wysadzimy coś jeszcze, co? Wysadzimy mi chatę. Na razie. Nie wiem, czy to plan będzie dobry. Ło, piaski lecą. Piaski lecą. Ła, kurczę! E?
Dobra, jeszcze raz wysadzę. Może jakoś to przeżyję. O! Teraz to nie wiem, czy to przeżyję. A kurde! Ja... Oj, poleciałem. No to nie miało być tak. No to tak, serwer piękny, jeden z lepszych. W ogóle Skywarsy są podzielone na cztery serw-, podserwery takie. I na jednym może maksymalnie być sto pięćdziesiąt osób i jest full gra teraz. Może sobie zalosujemy jakieś kity. Dobra, może jakiś kit nam siadnie ładny. Mam tylko golema. Mam hajsu dużo, strasznie trzydzieści pięć tysięcy. Kiedyś grałem na ten. Jakiś efekt Amarillo. Kurde, to tak po hiszpańsku trochę, to tak... Ja się rosyjskiego uczę, nie hiszpańskiego, ale no. Efekt Amarillo. Jakiegoś kita bym chciał. O, super. Super Archero, jakimś jest, będę super łucznikiem. Bo legendarny kit, może jakiś kurde, coś ciekawego, nie? Zaraz ogarniemy. Losujemy. Jedno takie kosztuje dwa tysiące coinów. A to jest, kurde, nie wiem, koło czterdziestu zabójstw. <laughs> Nie wiem, jakieś drewno dostałem. Szalone to jest, szalone, no nie powiem, że nie. Dobra, teraz co? Efekt Roya Plus. Kurde, taki jak opening bym trochę z C S organizował, to drogie, drogie rzeczy są, nie? Kurde, jakiś szajs milota, jakiś kurde. No, widzicie sami. Kelda, Kelda, Kelda. No i znowu Kelda. Libreras. Biblioteczkę dostałem. Losowanko. Bo tam był kit. Tak ja chcę kit legendario, jak mi letnął przed, lotnął przedtem. No i znowu efekt. Nie mogę już chyba. Muszę czekać. Z... Pisało, że muszę odczekać zero sekund. No to niezłe nawet. Staty mam średnie, bo kiedyś grałem mało. Kiedyś grałem dużo, a byłem słabszy, a teraz się lepiej klepie. W ogóle patrzcie, jak te pieniądze szybko lecą. Ale kit jest naprawdę ciężko wylotać, bo są ciągle lato mi ta kalda. Dobra, najsik.